Przejazd kolejowy biegnie przez główną ulicę miasta i umiejscowiony jest od strony wjazdu z kierunku Kalisza Pomorskiego. Remont w sumie trwał dziewięć dni. Przez ten czas kierowców czekały spore utrudnienia związane z dalekim objazdem lub krążeniem po osiedlowych uliczkach Mirosławca. To ostatnie szczególnie dokuczało mieszkańcom.
Tych tirów i tego wszystkiego to była ma masa było tych samochodów.
Od Wałcza, jak się wjeżdża, to było bardzo źle oznakowane. Nie? I z tego względu kierowcy krążyli tu na wysokości właśnie parkingu zamkniętego zresztą też przez remont musieli nakręcać i błądzili po Mirosławcu.
Sam przejazd kolejowy jest częścią linii, która jest obecnie modernizowana. Jej zarządcą jest Ministerstwo Obrony Narodowej.
Ten remont jest częścią rewitalizacji linii kolejowej czterysta dziesięć, która prowadzi ze Złocieńca do Choszczna, chociaż remont na razie odbywa się tylko do Drawna.
Mimo że linia kolejowa jest realizowana głównie na potrzeby wojska, to istnieje szansa, że M O N wyrazi zgodę, aby trasą kursowały cywilne pociągi osobowe lub towarowe. Póki co z szybkiego zakończenia remontu najbardziej cieszą się kierowcy mogący już swobodnie poruszać się krajową dziesiątką i mieszkańcy, którym nie dokuczają już przybysze błądzący po osiedlowych uliczkach.